Siemanko wszystkim, siemanko panie Banach. Właśnie jestem po seansie filmu Żyć nie umierać w reżyserii Macieja Migasa. W rolach głównych Tomasz Kot, Janusz Chabior czy zarówno Jacek Braciak. Film miał wczoraj premierę na DVD, więc obejrzałem go sobie w swoim zaciszu domowym, gdyż nie miałem okazji go obejrzenia w kinie. Powiem wam, że nie żałuję, bo film jest dobry, ale nie jest też to jakaś rewelacyjna produkcja. Na wstępie tutaj dodam, że film jest inspirowany prawdziwymi wydarzeniami. Opowiada historię Bartosza, który <clears throat> jest alkoholikiem, nie pijącym już od 2 lat. Na co dzień tutaj zajmuje się prowadzeniem teleturnieju o gwiazdach, zabawianiem publiczności, ale najważniejsze jest to, dodam również, że jest byłym aktorem i cały czas prowadzi takie jakieś szkółki aktorskie swoich byłych uczniów, więc cały czas siedzi w tej branży. Chciałem też powiedzieć, że Bartek jest tutaj po części dobrą osobą, ale też z problemami, z dużą przeszłością, złą przeszłością, gdyż problemy alkoholowe doprowadziły do tego, że zostawiła go jego żona i córka. Gdyż w pewnym momencie dochodzi do sytuacji, że okazuje się, że Bartek jest chory, ma raka płuc i cały czas stara się sobie z tym się uporać i poradzi. Przyjmuje to, można powiedzieć, że na tyłową klatę i stara się dojść do porozumienia i żeby wszystko po swoje sprawy z przeszłości pozałatwiać przed jego śmiercią, bo okazuje się, że zostało mu tam 4 miesiące życia. Więc stara się spotkać ze swoją tam byłą żoną, córką, wszystko zagodzić, ale nie do końca mu to wszystko się udaje. Tego się oczywiście, <clears throat> czy mu to się udało, czy też nie, dowiecie się oczywiście oglądając ten film w kinach. Ja szczerze film <clears throat> obejrzałem tutaj tylko i wyłącznie dlatego, że gra tam Tomasz Kot, gdyż jest to dla mnie jeden z wybitniejszych polskich aktorów. Na przykład mogliście go zobaczyć w filmie Bogowie, jak tutaj zagrał profesora Religę. Genialna rola, więc tylko i wyłącznie oglądałem właśnie film Chce się <clears throat> żyć i nie, żyć nie umierać. Ja temu filmowi daję takie 6 na 10, bo <clears throat> film jest zarówno wzruszający, jak i potrafi tutaj bawić, pokazujący, że można w zabawny sposób walczyć ze swoją chorobą, jak i dążyć do celu, żeby przetrwać. Nie chcę tutaj zdradzać szczegółów dotyczących tej choroby, jak bohater sobie tutaj starał się z tym wszystkim poradzić, bo byłoby za duże spoilerowanie dla Was. Obejrzyjcie ten film, zobaczcie, powiedzcie nam, czy wy byście na przykład, jakbyście się w takiej sytuacji postawili, co byście zrobili do końca tej takiej sytuacji. Z mojej strony ocena 6 na 10 to jest, mi się wydaje, że i tak dobra ocena jak na taki film.
Bo w porównaniu do jego poprzednich filmów, to oczywiście chodzi mi tutaj o Tomasza Kota, film, można powiedzieć, że on troszeczkę ratuje, grając z sobą właśnie film Żyć nie umierać. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam Was na nasz kanał na YouTubie Do Kina Proste i na profil na Facebooku Do Kina Proste. Siemaneczko, trzymajcie się, hej!